W kinach, najlepszych telewizjach, wielkich telebimach, na najważniejszych imprezach można zobaczyć od marca reklamówkę Dolnego Śląska zachęcającą do odkrycia tajemnic naszego regionu. Na uroczystej premierze w Dolnośląskim Centrum Filmowym się spodobało. Waldemar Krzystek, marszałek Rafał Jurkowlaniec wydają się być zadowoleni, a o klimat muzyczny promocyjnego filmu, a także premierowego pokazu zadbał wrocławski zespół Me, Myself and I. Polecamy. Tej zimy na Dolnym Śląsku została bohaterką narodową. Pierwsze w Polsce zawody Pucharu Świata w narciarstwie biegowym, rozegrane oczywiście w Jakuszycach koło Szklarskiej Poręby, wygrała Justyna Kowalczyk i pokonała Marit Bjørgen o bardzo dużo, a dziesiątki tysięcy kibiców odśpiewało polski hymn wraz z Justyną we łzach wzruszenia. I nawet przeciwniczki Justyny zrozumiały, że bieganie na nartach to nasz narodowy sport. Zapraszamy do Jakuszyc w następnej kronice o biegu Piastów. Hala Stulecia, jeszcze niedawno ludowa, to jeden z najcenniejszych zabytków dolnośląskich wpisanych na listę Światowego Dziedzictwa Kulturowego UNESCO. W remont hali i rewitalizację otoczenia zainwestowano już 200 milionów złotych z budżetu miasta i województwa dolnośląskiego. W lutym otwarto nowoczesną multimedialną ekspozycję przedstawiającą historię budowli. Tylko w dniu otwarcia Centrum Poznawcze odwiedziło kilka tysięcy gości. Ponoć to najnowocześniejsza wrocławska ekspozycja, która będzie czynna niezależnie od wydarzeń i targów organizowanych w hali Stulecia. Centrum Innowacyjności w Architekturze i Budownictwie pozwala dotknąć historii 100 lat hali. Stanowi jednocześnie atrakcyjne wprowadzenie w świat architektonicznych projektów, które współcześnie wyróżniają się innowacyjnością oraz odwagą konstrukcji. Zostajemy na obiekcie. Podróże zaczynają się od marzeń. To myśl przewodnia czwartej edycji Międzynarodowych Targów Turystycznych, oczywiście w hali Stulecia. Chodzi nie tylko o udane, pełne wrażeń wakacje. Takie targi to święto podróżników i doskonały sposób na spędzenie wolnego czasu. Targom towarzyszyły Festiwal Podróżnika, Festiwal Kulinarny oraz Strefa Małego Podróżnika, a gościem specjalnym była pani Elżbieta Dzikowska, historyk sztuki, podróżnik, reżyserka, autorka wielu książek, programów i audycji. Było też oczywiście o dolnośląskich skarbach, perełkach i tajemnicach. Psst, nie do opowiedzenia. Do zobaczenia.
Lecimy! Wreszcie! Nowy terminal wrocławskiego lotniska, który jest jedną z kluczowych inwestycji przygotowywanych na Mistrzostwa Euro 2012, został oddany do użytku w ostatnim dniu lutego. Pierwsi pasażerowie odlecieli na początku marca. Wybudowany od podstaw terminal powstawał około 2,5 roku i kosztował kilkaset milionów złotych. Ale jest 4 razy większy od poprzedniego i obsłuży rocznie ponad 3 miliony pasażerów. Pierwsi chętni do lotów uświetnili otwarcie terminala krótkimi wystąpieniami. Następna kronika Dolnego Śląska już wkrótce.
Tajemniczy Dolny Śląsk. Nie do opowiedzenia. Do zobaczenia.